Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Hubert z kanału hajbert team i witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii Na Polskich Polach. Niestety nie ma dzisiaj ze mną Henia, ale będzie w późniejszej części odcinka. Bo Heniu tam pojechał parę ważnych spraw załatwić. No i co, my witamy ciężką. I ja siadam sobie do ciężkiej. Już możecie tutaj widzieć. No, kupiłem sobie nową prasę. Kupiłem sobie nową prasę. Ponieważ trzeba mi było prasę, o nie mogłem ten, trzeba mi było prasę belującą. Właśnie Metalfacha kupiłem. Wydałem na nią około 30 chyba, 39 tysięcy. Jak widzicie, też sobie beleczki już, aha, XD, już sobie sprasowałem i właśnie tam na strych sobie parę rzuciłem. I tutaj jeszcze z tyłu mam eleganckie beleczki. Także no. Także co, ja już sobie będę zjeżdżał tutaj z lawety. Zjeżdżamy sobie tutaj, trzeba powolutku. Kierowca tam poszedł na kawę. Także co? No tutaj mogę tylko jeszcze... Mogę sobie krowy zamknąć. Też dzisiaj pamiętam, miał sobie przyjechać gościu właśnie po owies. Bo jeszcze mi zostało trochę owsa. Nie wiem, może mogę jeszcze chwilę na niego poczekać, ale niedługo. Ale jak nie przyjedzie, najwyżej zadzwoni pewnie, to najwyżej się wrócimy. Ale już, o, widzę, jedzie kierowca, o, ale tutaj nieźle, to ja tu może, nie wiem, a nie, wywinie się. Czekaj, czekaj. Dobry, panie, dobry.
Dobry, dobry.
Dobry, dobry. Panie, to tutaj zajeżdżaj pan pod silos, sobie najlepiej cofniesz i ten, nie?
Owies, owies, tak?
To jak coś, to tam później przelew blikiem, to sobie pan tutaj obsłuży wszystko już.
Dobrze, owies, tak?
Owies, tak.
Dobrze.
Owies i tam...
Jak coś, to będę dzwonił później.
Dobrze.
Dobrze.
Także widzicie, kierowca przyjechał sobie. Heniu ma później do nas przyjechać. Powinien raczej. A my sobie lecimy jechać trawę. Sobie prasować na belki właśnie na tym polu, co sialiśmy trawę. To właśnie jest ten. Pierwszy sezon na tym polu właśnie jest trawa. Także tutaj na luzie sobie powinniśmy to ogarnąć.
Widzicie, ciężka powinna dać radę. Nie no, tutaj widzę, że elegancko będzie ta prasa.
Halo, halo?
A, halo, dzień dobry.
Tam jest 35 ton, tak?
Tak. Tam ponad.
Dobrze. Dobrze. No, ty ładuję owiec i będę jechał na
Dobrze. Widzicie, kierowca dzwonił znowu. No to dobrze, te pieniążki nam się przydadzą, już wam powiem. Mam wybrany ciągnik, mam na oku, ale to dopiero za około, nie wiem, wam powiem, tak szczerze, no to niedługo już. Aha, wiecie co zapomniałem? Zapomniałem, wiecie co zapomniałem? W belki. I właśnie tutaj miałem wielki dylemat, wam powiem. Czy wziąć sobie prasę właśnie belującą, czy sobie wziąć prasę kostkującą. Ja sobie może dźwięki ściszę. Najlepiej całkiem, albo tak i sobie robię tak. I sobie tutaj ściszę na komputerze po prostu. Mam nadzieję, że mnie też dobrze będzie słychać. Właśnie ja tutaj miałem wielki dylemat, czy wziąć właśnie prasę kostkującą, ale postanowiłem, że jeszcze nie mam maszyn do takiej wielkiej prasy tak naprawdę. I postanowiłem właśnie wziąć tą prasę. Dlatego mam nadzieję, że ona tutaj będzie się dobrze sprawować. Także no, dzisiaj macie odcinek, ten odcinek macie najprawdopodobniej w czwartek albo w piątek. Tutaj was przepraszam, bo odcinek był trochę później niż spodziewaliśmy się z Heniem, bo postanowiłem zrobić live'a, a w czwartek nie wypuszczałem odcinka, bo nie mogliśmy nagrać tego odcinka. I już sobie odpuściłem, a później święta były. Też w komentarzach możecie napisać, jak wam święta minęły. Tutaj. O, widzę, że kierowca już tutaj jedzie. No, także elegancko. Tutaj sobie polecimy. Wam powiem, że fajna ta prasa jest i mam nadzieję, że będzie dobrze służyć. Przez kolejne paręnaście sezonów mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Że no, kierowca sobie pojechał. Ładna naczepa, wam powiem. On tam poleciał. Ciężko sobie daje... Aha, dobra. Już pełne. Tutaj właśnie największy mankament to jest, że trzeba trochę czasu tracić jednak na to wysypywanie, ale jakoś to się przetestuje kiedyś, już się przyzwyczaję i będzie wszystko dobrze. Że na luzie. Możemy sobie lecieć.
Czekajcie, bo się ten pomad wyłączył. No troszkę ma ciężko, wiadomo, bo to jednak nie jest nowy ciągnik i tam parę koni mu spadło, jednak nie ma tych 160 paru. No i mod na zakopywanie robi swoje też. Ale za niedługo będzie nowy ciągnik. Mam nadzieję, że będzie na nas go dobrze stać. Także no. Heniu pewnie też za niedługo dziś będzie, powinien być, bo Heniu gadał, że właśnie tak przyjedzie o 14:10, maksie to 14, 10, 13, 15, to jeszcze tak patrzę, to z 5 minut mu zostało na luzie. To powinien być za niedługo. I myślę, że tutaj Heniu przyjedzie. Jeszcze żeby na tym odcinku był, a Heniu napisał, czy przyjechał kierowca. Ja mu odpiszę SMS-em, bo widzę, że wysłał. Czy przyjechał kierowca, to mu odpiszę. Ta prasa pipczy, ale jeszcze nie jest pełna. Jak widzicie, mam 6 krówek, mam wszystko napełnione w ogóle 100%. I już co 200 godzin będę miał teraz krówki. Także mam troszkę mleka, troszkę wszystkiego, także na luzie. Sobie zobaczmy. O, już pełna. W ogóle tutaj na sypie, jak to zgrabiałem, to gadałem właśnie z Heniem i mówiłem mu, że jak ja to sprasuję tą prasą, którą będę kupował, to będzie cud. No i to dobrze, jest cud. Także cieszę się, że też się udało to sprasować. No. Ciężko fajnie wygląda, wam powiem, z tą prasą. Też jak możecie zauważyć, to nowe shaderki sobie wgrałem, to Heniu tak mu się średnio podobają chyba, ale też mu się podobają. Ale nowe oświetlenie i halo, halo, Heniu, głos.
Halo, halo, dzień dobry. Wiesz co, ja panu przesyłam blikiem 40 tysięcy za chwilę.
Okej. 40 tysięcy wyszło?
No, 41 jakoś tak.
No to dobrze, no to dobrze, to czekam.
Tam 40, 41.
No to czekam na przelew.
Dobrze, dobrze, już tam ten. To jak coś, to ja już tam nie będę zajechał, bo tam zajeżdżał, to tam przelewa panu zrobię.
Okej. No to dobra, to już pan nie musi. To przelew i będzie dobrze.
Dobrze, dobrze. Do widzenia.
Do widzenia.
Widzicie, już 40 tysięcy wyszło, no to już mamy 146 tysięcy. Pewnie za mleko dostaniemy, jak będzie 10 tysięcy litrów, to raczej będę się sprzedawać albo tamten. Widzicie, już przelewik przyszedł. I piękna kwota nam się prezentuje. Także no.
Siema sąsiad.
Siema, siema, Heniu. Przyjechałeś już?
No wiesz co, ja już właśnie dojeżdżam do przystanku. Zaraz będę.
Aha. No to dobra, ja tutaj, Heniu, właśnie nową prasę sobie prasuję.
No ja już jestem.
Jak chcesz, to możesz przyjść zaraz zobaczyć.
A co, tam odcinek nagrywasz czy nie?
No, odcinek właśnie takiego vloga sobie nagrywam z prasowania.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Heniu. Patrz, jaki nowy nabytek kupiłem.
Witam. Szufla!
Szufla, szufla. Pasuje ta prasa, ci powiem. Fajnie.
Sąsiad trawy ci przynieść, czy nie będziesz brał trawy?
Nie, nie będę brał trawy tej, wiesz? Nie jest mi potrzebne, bo tutaj widzisz, że dużo jest tych belek.
Dobra. Dobra. No właśnie widzę, widzę.
4000 tych, a masz tu trochę belek.
No ta, masz tu trochę, bo masz tu trochę belek.
Jednak, no.
Wiesz. To ja biorę się za swoją pracę tu. Jak coś to pisz.
No to, o. Najgorsze, wiesz co, Heniu, jest teraz?
No, co?
Żeby się przyzwyczaić do tego. Jakby wysypywania tych belek.
No, to jest najgorsze. Pipek, uciekaj.
O. Mój Pimpek w ogóle po silosie łaził, nie zwróciłem co uwagi za bardzo na odcinku, ale ogólnie chodził po silosie, jak zaczynałem odcinek.
To nie, to ja tutaj właśnie koło drzewa koszę teraz i...
Nie właśnie do mnie był dopiero kierowca był. I zgadnij, ile zgarnąłem za owies, bo to jest naprawdę taka cena.
No. Ile żeś zgarnął?
41 tysięcy.
No to trochę jest.
35 ton, no to jest dużo.
No to jest właśnie dużo, o to właśnie chodzi.
Nie spodziewałem się takiej ceny. I właśnie...
Się wydawało, że połowa więcej nie będzie.
No i...
Pół z tego myślałem. Ale wiem.
No ale...
A ile wziął za transport?
Za transport?
No.
Nic. Bo to po znajomości.
A.
To tam, o, wiesz, to jest ta firma, co ten, nie? To jak zapłaciłem, to jest ta firma od Metaltecha.
A! Wiem. Wiem.
Oni mają wszystko naczepy, bo oni, z czego co wiem, to z jakoś paszę, nie? Ogólnie. Też Metaltech się zajmuje i właśnie oni mają te łódki i współpracy właśnie za tą prasę to...
No wiem, wiem o co chodzi. Wiem. Aha, taki dodatek.
No, bo to też trochę drożej wyszła ta prasa, ci powiem.
No ta.
Dlatego, że drożej wyszła, bo szybciej była tańsza, a chciałam kupować, ale się rozmyśliłem.
I teraz już powiem wam, że będzie trochę tych belek.
No jo, jo.
Myślę, że Heniu tutaj, nie? Na spokojnie może być 30 ton już.
No widzisz? Będziesz miał chociaż na jakiś czas.
No, na duży czas, ale i tak w kolejnym sezonie muszę polecieć grubo z tą trawą i z sianem, bo w tym roku z sianem też grubo poleciałem.
A.
Że ci powiem, że możliwe, że sprasuję to całe pole na tym odcinku. Cieszyłbym się niezmiernie. Ale zobaczymy. No i też już zaraz trzeba będzie jakąś miniaturkę cyknąć.
Spokojnie tam z prasowaniem, to bez problemu.
No to jest, no...
To już chyba ósmy odcinek, jak się nie mylę.
Nie wiem, jeszcze trzeba będzie na ety zobaczyć po miniaturkach, bo naprawdę nie wiem.
Wiem. No właśnie też, nie wiem.
Już się trochę gubię, zaczynam w tych odcinkach się już gubić.
Tam teraz wleciała nowa seria, też leży.
No. To i prawdopodobnie nie wiem, Heniu, czy jutro wrzucać w piątek, to obojętnie, nie? I tak mamy weekendowe daily zawsze robić, to weekend się dopiero w piątek jakby zaczyna, nie?
Jo. No jo, ale wiesz, w czwartek też można.
Zobaczymy. Im więcej, tym lepiej.
Jo.
Że tutaj prawdopodobnie kolejny odcinek będziecie mieli ze wschodniej, a tutaj na tej serii w kolejnym odcinku prawdopodobnie będziemy sobie talerzować. O, Heniu, aż mi się ciężka zatrzymała. Taki pokos był.
No.
Masakra.
Kraksa masakra.
No.
O mój Boże. Żeby nie odszedł.
Tutaj sobie wjedziemy i będziemy sobie kończyć ten odcineczek. Ja sobie pójdę do Henia, zobaczyć, co on tam robi. Jak widzicie, także prasa fajna, ciężka daje radę, co najważniejsze. Bo się bałem Heniu, że nie da rady, ale
A widzisz?
czemu by nie miała dać, nie dać rady, nie? Gdzie ty tam jesteś?
No gospie.
O! U Henia nowy nabytek widzę.
Jo, jo.
No, także jak widzicie, Henia nabytek jednak jest. Także no, dziękuję wam za ten odcinek. Heniowi też dziękuję. Szufla, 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 szufla.
No, dziękuję, dziękuję. Szufla sąsiad.
Także no, dziękuję wam za ten odcinek. No i co, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Elo.
Benz.